Witajcie kochani! Dzisiejsze ciasto zrobimy z owoców pigwowca, które wykorzystamy z nalewki. Tutaj wstawię Wam link, jak zrobić pyszną nalewkę z pigwowca. Zapraszam! Do miski wsypałam dwie szklanki mąki. Do tego dodajemy 3/4 kostki masła pokrojonego. Następnie potrzebujemy cukier, połowę szklanki cukru oraz jedno jajko. Całość musimy zagnieść. Następnie zagniatamy. Musimy uzyskać kształt takiej kruszonki. Po dokładnym zagniecieniu kruszonki, zobaczcie, jaka już jest fajna, potrzebujemy żaroodporne naczynie. Ja mam dzisiaj w kształcie kwadrata. Możecie użyć tarty. Posypujemy na spód 3/4 tego ciasta, 1/3, 1/4, tak zostawiamy. To będzie na górę na posypkę. Rozkładamy równomiernie naszą ciasto w kształcie kruszonki. Tutaj w salaterce mam owoce z pigwowca. Robiłam nalewkę, ją teraz przelałam i te owoce wykorzystam do ciasta, bo szkoda mi je wyrzucić. Gdyż są bardzo zdrowe, mają dużo witamin i szkoda byłoby je wyrzucić i zmarnować, a z tego wyjdzie nam przepyszne ciasto. Możecie sobie spróbować, jeśli jest mało cukru, dosypcie sobie cukier. Niewielką ilość, tak dla smaku. Wymieszamy i wkładamy na naszą kruszonkę. Zamiast owoców pigwowca możecie wykorzystać jabłka, które zetrzyjcie na tarce. I na sam wierzch posypcie tą kruszonką, tym ciastem, co Wam zostało. Ciasto robi się bardzo szybko, nie wymaga wiele pracy. I wstawiamy do piekarnika. Temperatura 180 stopni z termoobiegiem i pieczemy około 40 minut. Ciasto wstawiamy do nagrzanego piekarnika i pieczemy. I wyciągamy naszą kruszynę. Zobaczcie, jak się ładnie upiekła. Teraz zaczekamy, aż przestygnie i pokroimy.